I was in distress, I needed happiness, so I got out on my knee and
Drogie panie, lepiej zapobiegać niż leczyć, więc trzeba się raz w roku zbadać, a to naprawdę nie boli, nic nie kosztuje, a może spowodować, że zaoszczędzi nam stresu, niepotrzebnych różnych problemów, no bo wiadomo, to nie jest tylko choroba jednej osoby, a właściwie całej rodziny, a przede wszystkim będziemy mogły się uśmiechać i ten czas spożytkować na zupełnie inne rzeczy, a nie spędzenie go w szpitalu.
Nie trzeba się bać cytologii. Jak się ma przystojnego ginekologa, to już w ogóle nie. Nie, to jest chwila, tylko trzeba pamiętać, żeby też dbać o jakość tej cytologii, bo jeszcze dzisiaj zdarzają się sytuacje, że ginekolodzy w gabinetach prywatnych za ciężkie pieniądze badają i pobierają cytologię za pomocą pałeczki, takiej jak do uszu. A musimy wiedzieć, że wykonujemy to specjalną szczoteczką, żeby uniknąć ewentualnych nowotworów i jakichś takich historii naprawdę, które mrożą krew w żyłach, a które naprawdę są do wyleczenia we wczesnym stadium.
No więc właśnie to jest szczoteczka do pobierania cytologii. Badania nie trzeba się bać. Badanie trwa dosłownie 5 minut. Więcej trwa ubranie i rozebranie się do tego badania, jak pobranie wymazu. Przede wszystkim to nie boli. Dlatego zapraszam wszystkie panie do regularnych badań.
To jest tak jedno z badań, które należy zrobić, tak? Ja często porównuję, może to nie jest zbyt wysublimowane porównanie, ale porównuję to do przeglądu samochodu. Mamy samochód, to raz w roku, drogie panie, myślę, że to też dotyczy panów, no trzeba zrobić ten przegląd samochodu, żeby w ogóle móc nim jeździć. I myślę, że podobnie można potraktować badanie cytologiczne. By bezpiecznie móc przeżyć cały rok, trzeba raz w roku to badanie zrobić.
Raise my voice and sing all the love and joy he brings. Every time I praise his name, his love rains down on me.